Siemanko!
Cześć!
Piłkarze kończą kariery w takim wieku, że przy ich zasobach finansowych i ich rozgłosie mogą zabrać się praktycznie za wszystko i mamy przykłady piłkarzy, którzy po karierze poszli w zupełnie inną stronę, jak chociażby Tim Wiese, bramkarz, który większość swojej kariery spędził w Werderze Brema, a po karierze postanowił zostać profesjonalnym wrestlerem i widzieliśmy go nawet na galach W W E.
A my przygotowaliśmy dla Was listę naszych subiektywnych wyborów piłkarzy, którzy dość niedawno zakończyli swoją karierę i odnaleźli się w karierze trenerskiej.
Klasycznie odsyłamy Was jeszcze oczywiście do linków do naszych profili społecznościowych. Sprawdzajcie naszego Facebooka, naszego Instagrama i też koniecznie zostawcie łapkę i dajcie znać, jak ten odcinek Wam się podobał. No i oczywiście subskrybujcie kanał, a my lecimy z odcinkiem.
Pierwszym trenerem, o którym chcielibyśmy Wam opowiedzieć, jest nie kto inny jak Xavi, który został świeżo upieczonym trenerem F C Barcelony, swojego klubu, w którym występował przez praktycznie całą swoją karierę piłkarską. Xavi, który już, już jakieś tam doświadczenie trenerskie ma, przez ponad dwa sezony trenował Al-Sadd. Udało mu się nawet dojść do półfinału Azjatyckiej Ligi Mistrzów.
Jak na taki krótki staż to nie jest to takie złe osiągnięcie. Też wygrał ligę w zeszłym sezonie i warto przypomnieć jego statystyki jako piłkarza, bo tutaj odniosę się do, do naszych notatek, ale siedemset sześćdziesiąt siedem meczów w Barcelonie, osiemdziesiąt pięć goli, sto osiemdziesiąt pięć asyst. No to robi wrażenie i jak jeszcze dodamy do tego tytuły, ośmiokrotny mistrz Hiszpanii, cztery razy Liga Mistrzów, puchary, superpuchary Hiszpanii, dwa razy klubowe Mistrzostwa Świata, no i oczywiście z reprezentacją Hiszpanii dwukrotny mistrz Europy i mistrz świata. Także no jest to piłkarz w, w skali najbardziej doświadczonych i najbardziej utytułowanych w historii, ale przede wszystkim kibice piłkarscy, my go pamiętamy przede wszystkim z tego, jak grał, bo liczby w jego przypadku nie były zawsze najważniejsze.
Nie były najważniejsze, to był zawodnik środka pola, gdzie razem z Iniestą przez wiele, wiele lat królował po prostu w formacji F C Barcelony.
Legendarna tiki-taka to właśnie on.
Tak, dokładnie. No i też pamiętam, że przez kilka lat z rzędu, kiedy Leo Messi zdobywał złote piłki, mówiło się, że to nie Leo Messi zdobywa złote piłki, tylko trójka Iniesta, Xavi i Messi wspólnie te złote piłki zdobywają, ponieważ no, kibice piłkarscy na całym świecie mówili o tym, że, że nie byłoby Messiego bez Xaviego i Iniesty.
Zresztą w tym plebiscycie i zarówno i Xavi, i Iniesta też dochodzili często bardzo wysoko, no ale jak zwykle to była ta era, kiedy wygrywał albo Ronaldo, albo Messi. Zresztą ta era praktycznie też trwa w dużej mierze do dziś, tylko Robert Lewandowski próbuje się przyciskać gdzieś tam, no i też Luka Modric jakiś czas temu oczywiście się, się wyróżnił. Natomiast a propos samego Xaviego, co warto powiedzieć, że no jest to człowiek, którego, który żyje tą filozofią Barcelony, w niej się wychował, w niej się odnalazł piłkarsko, w niej spędził praktycznie całą karierę i to, co wyniósł z Barcelony, przeniósł też do Al-Sadd, bo on w tym klubie najpierw grał trzy lata, tak, jeśli dobrze liczę, od dwa tysiące piętnastego.
Cztery lata, cztery sezony zagrał do dwa tysiące dziewiętnastego i w dwa tysiące dziewiętnastym roku został trenerem tejże drużyny, gdzie, no jak widać, powodziło mu się, zdobył aż siedem trofeów z, z tą ekipą.
Ja myślę, że to jest tu właśnie kluczowe, wiesz, że on y, zmienił klub i oczywiście odszedł w bardzo egzotyczny kierunek, co robi większość, bardzo wielu piłkarzy y, na koniec kariery, żeby też finansowo y, poprawić sobie jakość życia, nie oszukujmy się. Ale on nie pozostał na tym, że poszedł tam tylko dla pieniędzy, tylko też chciał tam wdrożyć filozofię, którą przeniósł z, z Barcelony i najpierw robił to jako zawodnik, poznał realia tego klubu, no i później został trenerem, co jest naturalną koleją rzeczy często w takich przypadkach, szczególnie jeśli chodzi o takich doświadczonych zawodników. No i jak widać, już było, już nawet na tym przyk- przykładzie takiego klubu, no w Europie nieznanego, nie oszukujmy się, tak, nikt, nikt specjalnie nie ogląda tej ligi. Jednak dochodziły te, te pogłoski, że, że ta filozofia Barcelony zaczyna tam działać, nawet czasem było widać filmiki, jakie akcje Al-Sadd potrafiło robić i faktycznie przypominało to czasami tiki-takę Barcelony.
W tym momencie został nowym trenerem F C Barcelony. Zobaczymy, jak mu pójdzie, bo wiemy, że klub z Katalonii jest w bardzo dużym kryzysie. No ale to może być piękna historia, ponieważ Xavi przez całą swoją karierę piłkarską był związany z tym klubem. No i ja trochę liczę, że, że w tym momencie odbuduje tą potęgę Barcelony, bo, bo takie historie po prostu piłkarscy kibice na całym świecie kochają.
Kolejnym obecnym trenerem, a byłym zawodnikiem, o którym chcemy powiedzieć, jest Wayne Rooney, który, co zabawne, ma trzydzieści sześć lat. A dlaczego jest to zabawne? Ponieważ jest w wieku, a w zasadzie jest młodszy od Cristiano Ronaldo, a kiedy przyjrzymy się, porównamy zdjęcie jednego i drugiego, generalnie wygląd jednego i drugiego, no to jest bardziej wrażenie, jakby Cristiano Ronaldo mógł być synem Wayne'a Rooneya. Jeśli chodzi o samego Wayne'a Rooneya, wychowanek Evertonu, tam też zadebiutował, szybko trafił do Manchesteru United, gdzie, jak wiemy, został legendą, jest najlepszym strzelcem klubu w historii z dwieście pięćdziesięcioma trzema bramkami na koncie. No i później na koniec kariery jeszcze na chwilę wrócił do Evertonu, przeniósł się do Ameryki, tam grał w D C United i już na samo zakończenie trafił do Derby County, w którym najpierw był zawodnikiem, później grającym trenerem, a teraz jest już pełnoprawnym szkoleniowcem od, od ponad sezonu.
No niestety w klubie Derby County nie dzieje się za dobrze przez duże długi, które klub posiada. Nie ma możliwości, żeby były wypłacane pensje piłkarzom. Też Wayne Rooney otwarcie mówi o tym, że, że wygląda to tragicznie. Nie dzieje się tam najlepiej. Mamy tam dwóch Polaków, Kamila Jóźwiaka i, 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 i Krystiana Bieli, Krystiana Bielika.
Krystiana Bielika. Krystian Bielik oczywiście leczy się po y, urazie zerwanego więzadła, ale jest cały czas y, częścią klubu i też y, wszyscy tam na niego czekają.
Dokładnie. I Wayne Rooney bardzo ciekawie powiedział w jednym z wywiadów, że on dziękuje za to zaufanie, które dostał od prezesa Derby County i niezależnie od tego, jak w dużym dołku znajduje się klub, no to on postara się pomóc temu, temu klubowi najlepiej jak może. W kolejnym też wywiadzie, gdzieś tam na konferencji pomeczowej, nie gryzł się w język, mówiąc o tym, że w klubie brakuje zawodników i że jeżeli tak dalej będzie wyglądać sytuacja, no to będzie zmuszony grać zawodnikami po prostu z drużyn młodzieżowych, no bo piłkarze, nie dostając pensji, nie chcą grać.
Warto zauważyć, jaki wpływ na tę drużynę ma Wayne Rooney, jakie w ogóle ma podejście, bo nawet na końcu jego kariery było widać, że on zawsze daje z siebie sto procent na boisku. Przed oczami mam taką akcję, kiedy grał w D C United, gdzie w końcówce meczu już w doliczonym czasie ich bramkarz wszedł na rzut rożny, mieli pustą bramkę, leciała kontra, gość miał praktycznie pustą bramkę, ich przeciwnik, Rooney go dogonił, odebrał piłkę wślizgiem, dał wrzutkę czterdziestometrową i, i w ten sposób zagrał na głowę kolegi, który strzelił bramkę i tam chyba wyrównali wtedy. Było widać, że, że nigdy nie odpuszcza i też tą mentalność przeniósł do Derby County. Także...
Co później widać swoją drogą na boisku, bo, bo zawodnicy nie odpuszczają, mają, mają bardzo dużą charyzmę, pełną determinację, żeby rozgrywać pełne dziewięćdziesiąt minut, więc po prostu zasuwają. Widzieliście zdjęcie Fernando Torresa w mediach społecznościowych? Były już piłkarz między innymi Liverpoolu, Chelsea, Milanu czy, czy Atletico. No jest po prostu jak warszawski koks, no jest po prostu dzikiem. W tym momencie można um, przeczytać o tym, że trenuje młodzieżową drużynę Atletico U dziewiętnaście, z którą swoją drogą odnosi tam jakieś mniejsze lub większe, ale jakieś małe sukcesy odnosi. No i co ciekawe jest to, jeżeli ktoś nie widział, polecam zajrzeć, zajrzeć na jego Instagrama, bo myślę, że jego biceps jest wielkości mojej głowy.
Ale jak widać też o piłce nie zapomniał, bo mimo że na jakiś czas y, zrobiło się o nim cicho, kiedy zakończył karierę, to wrócił teraz właśnie na ławkę trenerską młodzieżówki Atletico. No i ja jestem bardzo ciekaw, czy Fernando Torres odnajdzie się na, w roli szkoleniowca Też być może seniorskiej drużyny, bo oczywiście wiemy, że trenowanie nawet, nawet y, zawodników w Młodzieżowej Lidze Mistrzów, a trenowanie zawodników na najwyższym poziomie w europejskim w seniorach to jest jednak zupełnie co innego, ale też warto zauważyć, że nad sobą w Atletico ma przecież Diego Simeone, czyli postać no, jedną z największych w ostatnich latach, więc od kogo się uczyć, jeśli nie od niego? Grał też u niego przecież. I nie zapomnijmy, że mimo tego jego zjazdu w Chelsea, kiedy był w tym klubie, to no, był to zawodnik, który strzelał niesamowicie wiele ważnych bramek i też po prostu bardzo, bardzo dużo goli.
Ponad sto występów w reprezentacji Hiszpanii może świadczyć o jego naprawdę bardzo, bardzo dużym doświadczeniu boiskowym. Zresztą z reprezentacją Hiszpanii zdobył dwa razy Mistrzostwo Europy i Mistrzostwo Świata. We wszystkich tych turniejach brał udział jako czynny zawodnik i był częścią tej paki.
I na koniec powiemy sobie o Stevenie Gerrardzie, który robi niesamowitą robotę w Rangers F C w Szkocji. On po karierze też miał chwilę przerwy, dwa lata, później wrócił do młodzieżówki Liverpoolu i stamtąd właśnie został zatrudniony w szkockich Rangers.
Szkockich Rangers, z którą między innymi mierzyła się Legia Warszawa w eliminacjach do Ligi Europy. No Steven Gerrard, który w zeszłym sezonie e, razem ze swoim, ze swoim klubem wykręcił kapitalne liczby. No tam było ponad dziewięćdziesiąt bramek strzelonych i tylko, uwaga, tylko trzynaście straconych na przestrzeni całego sezonu.
Dokładne statystyki tego sezonu to na trzydzieści osiem meczów, zero porażek, dziewięćdziesiąt dwa gole strzelone, trzynaście straconych i dwadzieścia pięć punktów przewagi nad drugim Celticiem, więc o większym wymiarze deklasacji ciężko byłoby mówić. No, chyba drużyna z najlepszym sezonem w zeszłym sez-, w zeszłym roku w Europie.
Trener jest bardzo, bardzo lubiany w stolicy Szkocji. No i tak naprawdę swoją posadę na pewno utrzyma, na pewno przez wiele, wiele lat jeszcze będzie tam trenował, chyba że przejdzie do innego klubu z Premier League, bo w tym momencie już możemy usłyszeć wiele plotek transferowych o tym, że jest po prostu łączony z, posa- z objęciem posady w Aston Villa, czyli ligowym, powiedzmy, średniaku.
Nie od razu jego droga trenerska w Rangersach była usłana różami, tam też było bardzo dużo kryzysów, porażki, cięższe okresy, ale po tym wszystkim udowodnił, że jest człowiekiem, który może stanąć na wysokości zadania. Też cechuje go cierpliwość i od początku wpro-, zaczął wprowadzać zmiany chociażby w ośrodku szkoleniowym. Też zmienił ustawienie na przykład pokoju analiz, który wprowadził do szatni. Te wszystkie małe zmiany, które teraz procentują i procentowały już w zeszłym sezonie przy tym ogromnym sukcesie. I też ciekawostką jest, tak jak się przygotowywałem, to mm, zobaczyłem, że stosują taką zasadę jak pressing victims, czyli ofiary pressingu, gdzie zawsze na treningu obrazują, y, gdzie zawodnicy mają presować i który zawodnik w drużynie przeciwnej jest najsłabszym ogniwem i gdzie właśnie ten pressing musi być nakierowany.
My czekamy na powrót Stevena Gerrarda do Liverpoolu, ponieważ no, jest to legenda tego klubu. E, większość sezonu tam rozegrał ponad kilkanaście lat jako kapitan pierwszej drużyny. W tym momencie e, trenerem pierwszej drużyny jest Jurgen Klopp, jego posada jest niezachwiana, natomiast liczymy na to, że przyjdzie ten moment, kiedy Steven Gerrard powróci na Anfield Road.
To tyle na dziś. Dzięki, że byliście z nami. Dajcie znać, jak Wam się podobało i też dajcie znać, jacy według Was zawodnicy, którzy niedawno skończyli kariery, okażą się bardzo dobrymi trenerami na światowym poziomie.
Dzięki, że byliście z nami, dzięki, że oglądaliście ten odcinek. Pamiętajcie o naszych kanałach społecznościowych, pamiętajcie o lajkach, subskrypcjach. Wszystkie linki macie w opisie.
Łapeczki.
My się z Wami już żegnamy. No i do naszego następnego spotkania pozostańcie.
Z piłką na ty.
Na razie, cześć. Kiedy Steven Gerrard powróci na Etihad.
Etihad. O Boże.
Boże, co ja powiedziałem?
Ty oglądasz piłkę nożną w ogóle?